Cześć! Moi rodzice zawsze powtarzali mi, że mogę zostać kim chcę, więc zostałam biotechnologiem. Szlag. Ogólnie po tym kierunku studiów mogłam znaleźć pracę albo na oczyszczalni ścieków, albo w laboratorium analitycznym. Wiecie, rzeczy typu krew, kał i mocz. Jakby nie patrzeć, czekała mnie na robota. Więc kontynuuję studiowanie. Tak, na doktoracie mogę się poczuć jak królowa życia. Znaczy, przez pierwsze 7 dni mniej więcej na tyle wystarcza stypendium doktoranckie. Potem utrzymują mnie rodzice, dokarmia babcia i czasem studenci zostawią jakąś kanapkę po zajęciach. Ale być może właśnie dlatego w swoim doktoracie hoduję grzyby. Bo to i projekt można zrobić, i coś znaleźć na obiad, i coś opylić na czarnym rynku. Taka idealna pani domu i laboratorium. Jestem wolna, jakby kto pytał. Ale tak całkowicie na poważnie, to próbuję usuwać ze ścieków leki cytostatyczne, czyli takie, które są stosowane w terapii przeciwnowotworowej z wykorzystaniem grzybów. Normalnie to, co wpływa na oczyszczalnię, jest usuwane przez bakterie, ale reakcja tych bakterii na te moje leki była taka jak współczesnych księżniczek. A fuj, a idź pan z tym, ja tego nie tknę. Więc wcisnęłam tam takie koksy w mikroświecie, czyli grzyby, które chcą bardzo zaimponować tym bakteriom i mówią: spokojnie maleńka, ja to biorę na siebie. Wszystko rozłożę na łopatki, a resztę wciągnę. I rzeczywiście i rozkładają w procesie enzymatycznym i wciągają w procesie sorpcji, więc wszystko gra. Ale robienie doktoratu też ma inne aspekty. Na przykład, nie wiem, czy kojarzycie taki serial Teoria Wielkiego Podrywu. Tam jest Sheldon Cooper, który czasem mówi do swojego przyjaciela: będziesz robić to sam, za doktorantą. Mycie beczki, a doktoranci nie mogą tego zrobić za ciebie. Kiedyś też się z tego śmiałam, ale teraz jestem doktorantką. Ale to też powoduje, że mogę być w roli prowadzącego. I swoją drogą zastanawialiście się kiedykolwiek, dlaczego już nie ma zebrań z rodzicami na studiach. Przychodziłaby do mnie taka mama Agatki albo Stasia i mówiła, no i jak tam idzie mojemu synowi? A i biorąc pod uwagę frekwencję studentów, musiałabym odpowiedzieć zgodnie z prawdą, nie znam człowieka, w życiu na oczy nie widziałam. Ale to też powoduje, że poznaję bardzo dużo co semestr nowych ludzi i trochę trudno jest mi zapamiętać ich wszystkich imiona. Więc kiedyś moja koleżanka, która pracuje w przedszkolu, powiedziała mi, że jak ona nie pamięta imion dzieci, to mówi do nich: kochanie, kwiatuszku, słoneczko. Sobie myślę, świetny pomysł. Wchodzę do labu, przede mną stoi 12 rosłych facetów i zanim zdążyłam to przemyśleć, mówię: cześć słoneczka. Ale takim kolejnym elementem są kolokwia. Więc ogólnie prowadzenie kolokwiów jest świetną sprawą, bo chodzisz po sali i sprawdzasz, kto z nich będzie próbować ściągać, a wiesz, że próbują totalnie wszyscy. I hitem są telefony schowane między nogami, bo potem studenci patrzą z takim zaciekawieniem we własne krocze. Jednak, no hello, nikt normalny tam się publicznie nie dotyka. Nieważne, jak ładna jest prowadząca.
Ale takim kolejnym aspektem jest potem sprawdzenie tych kolokwiów. I zdarzyło mi się sprawdzać taki test, gdzie było bardzo dużo informacji, które musiałam sobie potwierdzić w literaturze. I potem pytam tego studenta, tak właściwie skąd pan to wszystko wiedział? Ani ja nie mówiłam o tym na zajęciach, ani nie było o tym w literaturze przedmiotu. I uzyskałam odpowiedź, jak się 8 lat robi inżyniera, to już się pewną wiedzę ma. Ja robiłam tylko 3,5 i najwyraźniej mam jakieś braki. Ale mam też swoje pasje. Moją pasją jest popularyzacja nauki i nie wiem, czy jesteście świadomi, ale możemy wyizolować DNA chociażby z banana domowym sposobem, z wykorzystaniem soli kuchennej, płynu do naczyń i alkoholu wysokoprocentowego. Więc któregoś poranka wpadam do sklepu osiedlowego i mówię, najtańszą wódkę poproszę. Pani patrzy na mnie z konsternacją i próbuje przekazać, że ona nie jest najsmaczniejsza. Na co niezwykle rozgarnięta magister inżynieryczka odpowiada, to nie jest ważne, ważne, żeby miała dużo procent. Przyznam, że w oczach tej pani nie widziałam zrozumienia dla chęci porannej izolacji DNA. Ale jednak moim głównym celem jest zrobienie doktoratu, więc szalenie ważna jest dla mnie relacja z promotorem. I mam takie przemyślenie, że taką relację doktoranta z promotorem można porównać do relacji klasycznego budowlańca z zatrudniającym go. Hasłem przewodnim jest: będzie pan zadowolony. To się doszlifuje i będzie pan zadowolony. Oczywiście, że zdążę na czas, będzie pan zadowolony. Mam nadzieję, że wy też będziecie zadowoleni po dzisiejszym wieczorze. Cześć!
Brawo. Marcelina Jureczko.